No i co? Dyskoteka, dyskoteka pana Jacka grała lepiej, nie? Miała więcej słuchaczy, chyba że to ma słuchaczy, no tak. No ale nie pomogło. Słuchaczy przybyło. Teraz jest coś innego. Ojej, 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 oj. Im się bardziej będziesz rzucać, tym gorzej na tym wyjdziesz. No nic. You're under arrest at the moment.
Klej ze sklepu weź najpierw.
Sklep ze sklep, klej ze sklepu, Rat and Glue, kurczę. No i co dalej zawsze?
Weź jakieś pudło większe, bo to zanim ją przylepisz, no ucieknie ci, wiesz?
Co?
Zanim przełożysz ją?
Z twoją pomocą, no jasne.
Aha. No, to są skurczybyki inteligentne.
Na razie to pójdzie no do...
Inteligentne nie, ale szybkie.
Za ogon spróbuję odlepić. Nie tak, hopsiu, moja droga. Och ty, ja ci ogona nie urwę. Masakra, słuchajcie. A tak to wygląda.
Mhm.
Wik, dziewczyno, ty już jesteś tak polepiona, że, że sama się chyba nie obliżysz z tego. Jest to masakra. No ale sprawdza się, cholera. Nie ma koty, no co prawda zostawiają bez głowy kot w tym momencie, bo jeden nam już tutaj gdzieś pod ciągnikiem albo jakimś wariatem, kurde, zginął, ale kotek nasz kochany, ale jeden jest i poluje, obdziera. Myszy ze skóry, nie da się tego inaczej ująć, natomiast tu jest taki zwierz. I to nie jest jeż. Tylko mysza, no i to myszka. No ale myszka, no tego się nie bałaś. Przyszło. Przyszło kryska na matyska, teraz trzeba będzie jakoś <laughs> się umyć, gdzieś wywieźć. Wow, zima idzie.